W Efezie Paweł spotyka uczniów i to są uczniowie Jana, którzy znali chrzest nawrócenia, a nie znali jeszcze chrztu w Duchu Świętym. To niestety może być i dziś historia wielu uczniów Pana Jezusa, wielu tych, którzy są chrześcijanami, znają chrzest nawrócenia, czyli znają chrześcijaństwo głównie jako źródło moralności, źródło nakazów i zakazów, wezwania do nawrócenia, a nie znają życia w Duchu Świętym. Życia przez duże ży, życia, które przynosi radość, które jest życiem w miłości i nadziei. Oczywiście nawrócenie i moralność są bardzo ważne, bo miłość wymaga zmiany naszego postępowania. Oczywiście, ale chrześcijaństwo ograniczone tylko i wyłącznie do wezwania nawrócenia nie jest jeszcze sobą. Chrześcijaństwo jest właśnie życiem w relacji, życiem w relacji z Jezusem, życiem w Duchu Świętym. Otwierajmy się na to doświadczenie, bo oczywiście sami nie możemy go sobie wywołać. Otwierajmy się na to doświadczenie i prośmy o nie dla siebie i dla innych ludzi, żebyśmy byli chrześcijanami, którzy żyją w Duchu Świętym.
W dzisiejszej Ewangelii słyszymy kolejne słowa padające podczas, podczas ostatniej wieczerzy. Mianowicie o tym, że Jezus zapowiada o tym, że u, zapowiada fakt, że uczniowie zostawią Go, że w pewien sposób po ludzku zostanie jakoś sam. Ale z drugiej strony słyszymy też słowa o tym, że Ojciec będzie tym, który go nie zostawi, że On zawsze będzie z nim. I zobaczcie, że może nam to trochę jakoś tak stać w konflikcie może też ze słowami z innych Ewangelii, które kojarzymy, bo na przykład pamiętamy, że w jednej z Ewangelii przecież Jezus na krzyżu wypowiada słowa: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? I to może powodować, że hmm, zaczniemy, możemy się zastanawiać, no jak to ostatecznie z tym jest? Czy Jezus ostatecznie doświadczył na krzyżu właśnie jakiegoś takiego absolutnego opuszczenia, że już nawet Pan Bóg go opuścił na tym krzyżu, że czy, czy może jakoś, no właśnie, jak to rozumieć tak naprawdę? Zobaczcie, że rzeczywiście yy, cała męka, cały ten yy, czas w Jerozolimie, który przeżył Jezus, ten czas Paschy, rzeczywiście był jakimś takim bardzo wyraźnym czasem ogołocenia, w tym sensie, że Jezus Przeżył na krzyżu jakieś takie absolutne ogołocenie, że po ludzku doświadczył absolutnego opuszczenia. W tym sensie rzeczywiście y, miał takie y, przeświadczenie, doświadczenie tego, że nawet jakby Pan Bóg opuścił go, będąc, kiedy, kiedy on właśnie był na tym krzyżu, doświadczał właśnie tego, że po ludzku Bóg go zostawił. Ale jednocześnie te słowa z dzisiejszej Ewangelii są absolutnie prawdziwe, w tym sensie, że nawet w tym doświadczeniu, nawet w doświadczeniu krzyża, nawet w tym absolutnym ogołoceniu, którego doświadczył jako człowiek, na tym najgłębszym poziomie, na tym najgłębszym poziomie jego, jego bytu, był cały czas bardzo głęboko związany z Ojcem, cały czas był zanurzony w tej relacji. Cały czas ta relacja była dla niego siłą, w tym sensie, że został ogołocony absolutnie ze wszystkiego. Także pozostało jedyne to, co jest właśnie najważniejsze w tym sensie, że jedyna siła, którą on miał na tym, w czasie tego doświadczenia krzyża, to była jego relacja z Ojcem. Jedyne, co miał, to była miłość, która została ogołocona, odarta już z wszystkiego innego. Tam pozostała już tylko sama ona. I zobaczcie, że ta prawda jest bardzo też ważna dla nas w tym znaczeniu, że rzeczywiście my w naszym życiu będziemy doświadczać też właśnie takich chwil, właśnie takich chwil właśnie krzyża, w tym sensie, że takich momentów cierpienia, ogołocenia, takiego odarcia. Czasami może nazywamy to też oczyszczeniem, oczyszczeniem yy, wiary, oczyszczeniem naszej miłości, w tym sensie, że będziemy doświadczać nie tylko tego, że po ludzku będzie nam ciężko, że, że będziemy tracić jakieś może rzeczy, które na co dzień są dla nas ważne, które nas jakoś umacniają, wspierają, które nam pomagają jakoś normalnie funkcjonować, ale czasami w tych trudnych doświadczeniach możemy mieć wręcz poczucie, że, że jakoś czujemy się nawet przez Boga zostawieni, że to właśnie Pan Bóg jakby o nas zapomniał, jakby był nieobecny, jakby totalnie głuchy na nasze modlitwy. I możemy mieć wtedy jakieś takie poczucie, że właśnie to może my coś złego robimy, że to może jest nasza wina, że właśnie nie doświadczamy teraz tego, tego, tego Pana Boga gdzieś, gdzieś obok, że, że to właśnie może świadczy, że my poszliśmy w złą stronę. I jeżeli patrzymy na Słowo Boże y, szeroko, jeżeli kojarzymy inne fragmenty o tym też, że na przykład święty Piotr w liście y, pisze o tym, że, że też nasza wiara potrzebuje takiego oczyszczenia, potrzebuje takich momentów, w którym w którym może właśnie nie będzie nam łatwo, może będziemy właśnie doświadczać tego, że, że gdzieś czujemy się ogołoceni, nawet z tego, co może jest dla nas najważniejsze, że yy, właśnie należy pamiętać o tym, właśnie o tych słowach Piotra, że, że, że wiara potrzebuje być wypróbowana właśnie jak złoto w ogniu, musi być oczyszczona. I te momenty, nawet właśnie kiedy czujemy, że Pana Boga jakby nie było, one też są potrzebne, one też są ważne i one wcale nie świadczą o tym, że idziemy w złym kierunku. Dlatego, że jeżeli nasza wiara będzie się rozwijać, jeżeli nasza wiara, czyli wiara, czyli po prostu relacja z Bogiem, będzie się rozwijać, to będą przychodzić takie momenty, że będziemy mieli poczucie takiego opuszczenia, takiej nieobecności, że ta modlitwa będzie sucha, będzie jakaś taka bez wyrazu. I te, i te momenty, słuchajcie, naprawdę są bardzo potrzebne. W tym sensie one rzeczywiście stawiają nas w takiej sytuacji, że musimy sobie zadać pytanie właśnie, co tak naprawdę powoduje, że ja z tym Bogiem jestem. Czy tylko to, że jest przyjemnie, miło, fajnie, czy, czy może jednak coś głębszego? Czy może pozwolimy właśnie, żeby to, co jest najgłębiej w naszym sercu, właśnie ta relacja wiary, żeby ta relacja miłości, która jest gdzieś głęboko w nas, dana przez Ducha Świętego, żeby to ona była tą siłą, która zawsze jest najważniejsza, która ma w, w nas wygrać, która ma się okazać tą pierwszą, tą ostateczną. Dlatego dzisiejsze słowo jest dla nas właśnie takim przypomnieniem, żebyśmy nie bali się tych momentów, żebyśmy jakoś od nich nie uciekali, żebyśmy nie dawali się jakoś tym momentom przerazić, że, że, że to jest od razu jakaś katastrofa. Niech te słowa, które wypowiada Jezus o tym, i z jednej strony o tym, że On też doświadczył jakiegoś opuszczenia, jakiejś naprawdę próby, ale też te słowa o tym przeświadczeniu, że Jezus jest cały czas blisko Ojca. Niech to będzie dla nas zawsze takie słowo otuchy, w tym sensie, że pamiętajmy, że o ile naprawdę w tych momentach próby będziemy starali się Boga szukać, będziemy wierni tej wierze, wierni w modlitwie, wierni w tym, żeby przy Panu Bogu być, to pamiętajmy, że tak naprawdę może to są właśnie momenty, kiedy Pan Bóg jest właśnie najbliżej nas. W sobotę trzydziestego pierwszego maja miałem możliwość przyjąć święcenia prezbiteratu i to oznacza, że gdzieś moja droga formacji początkowej, formacji do posługi w zakonie gdzieś już się skończyła. Ale to nie znaczy, że skończyła się dla wszystkich, dlatego że rzeczywiście w naszym zakonie do święceń przygotowuje się znaczne grono braci, braci studentów, braci nowicjuszy. Dlatego chciałbym, żebyście pamiętali także o nich w modlitwie, w swoim wsparciem. Dlatego bardzo chciałbym was zachęcić do wzięcia udziału w akcji Twój Brat. Wszelkie szczegóły na stronie w w w kropka twój brat kropka p l.
Dziękujemy naszym patronom. Bez Was nie moglibyśmy głosić w tej formie.